A jeszcze przedstawimy szybko, w jakim składzie wystąpi zespół Drink Teamu. W bramce Szala z trzynastką zawodników Enchy.
Lis.
I piłka po stronie gospodarzy. Bielach, długa piłka, Światłoń!
Na zwarcie
Z siedemnastką drugi Stawiarski, który zmienił innego Stawiarskiego. Teraz Cholewicki miał miejsce, ale bardzo dobrze.
Szaroń. Jużak.
Nieobecny w poprzednim spotkaniu. Tańce nad piłką. Baciata, piękna baciata jeszcze! Dobry strzał, ależ on to zrobił, panuje nad piłką doskonale.
Nie autu. A
A teraz Cholewicki przejął piłkę, Cholewicki! I wprost w Jużaka, który melduje się świetnie na parkietach Nowohuckiej.
który
W tamtej kolejce celebrował sto pięćdziesiątą asystę w N A L F. Teraz Urbanowicz przejął piłkę, Stawiarski! Urbanowicz bardzo wysoko Szala, który jeździ na dupie, a tam ręką zagrać nie mógł.
i
Teraz Bielach! Stawiarski!
Słupek.
No i Stawiarski rozkłada ręce, nie ma do kogo podać, ale świetnie pokazał się Michnowicz.
A jeszcze
Michnowicz! Żeby Drink Team nie strzelił bramki w pierwszej połowie, a zaraz to się może zmienić.
pokazał się świetnie.
Może też być dwa zero. Stawiarski! Michnowicz, ale nogą interweniuje Szala. Rozpędza się, Cholewicki ma strasznie dużo miejsca.
A popularny ręcznik
Błąd. Fatalnie Urbanowicz, rozpędza się Cholewicki. Klim! I tylko Jużaka za zasłony, to się może podobać.
strzałem za
Teraz Bielach odważnie na ostatniego. Do Urbanowicza, który oddaje strzał, ale na rzut rożny.
U N H. Teraz
Lis, Lis. A jak przez chwilę myślałem, że uderzy. Cholewicki. No taki hokejowy zamek. Cholewicki! I Jużak. No to jest taki trzeci, czwarty strzał Krzyśka w tym spotkaniu. Podobnego typu. Z półobrotu Żaba nie wpadło. Poprawkę. Żaba, piękny wślizg, ale też na miejscu Jużak. Światłoń. Urbanowicz ma miejsce! Słupek ratuje Drink Szaroń, bo Andrzej wspominał, że dobrze przepracował okres ostatnich kilku tygodni.
teraz Team.
Słupek, ale Szaroń tutaj chciał główką.
Aj, tutaj
Strata Michnowicza. No i kontynuujemy grę. jeden do jednego. Szaroń. E... Ua, Cholewicki po raz kolejny świetne podanie.
Rajek.
E, ładnie. W głowę Bielacha. Świetnie przejął Klim. Klim. I dwa do jednego.
Odlicza
Klim. Odległość od piłki sędzia Patyk. Przy piłce Światłoń.
Czy uderzy nomen omen światło bramki? Tak! Ale Michnowicz. Michnowicz, ale no stracił piłkę, za dużo się e, tutaj kiwał. Piękny strzał z fałsza Adama Żaby.
Rajczyk.
Warszycki. Pięknie to zrobił Rajczyk, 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 Warszycki! Chyba Szaroń. Cholewicki miał sporo miejsca, teraz ładnie minął Rajczyka. Włodarz! Ale wprost w Jurzaka, ale Stawiarski, Stawiarski, Światłoń!
Teraz e, stracił.
Ale nie, nie podawał do Światłonia, uderzył.
Żaba.
Bielach niezastąpiony w defensywie. Ale trzy, dwa, jeden. Koniec tego spotkania.